Tym razem w programie Maraton Subiektywności zapytam Jeleniogórzan, czy wezmą udział w wyborach prezydenckich. Chciałam zapytać, czy weźmie Pani udział w wyborach prezydenckich?
Chyba tak.
Raczej nie.
Dlaczego?
Bo pracuję. Od soboty, niedzielę niestety jestem w pracy, także nawet nie będę miał możliwości podjechania, bo to od godziny 8 bodajże do godziny 20 pracuję.
Nie będę.
Dlaczego?
Wyraźnie mówię, że nie będę, bo nie mam swojego kandydata.
Tak.
Dlaczego?
Krótko odpowiem. No bo wypada. Chcemy chyba coś zmienić w naszej kochanej ojczyźnie.
Tak, oczywiście.
Dlaczego?
No to jest obowiązek każdego Polaka.
Ja raczej tak.
Chciałam tylko zapytać, czy weźmie Pani udział w wyborach prezydenckich?
Tak.
Dlaczego?
No bo to obowiązek każdego Polaka.
Tak, na pewno.
No wezmę.
Tak, wezmę, oczywiście.
Dlaczego?
Dlatego, że uważam, że każdy powinien mieć prawo decydować o tym, jaki będzie jego kraj.
Tak.
Jeszcze się zastanawiam, no chyba tak.
Oczywiście. Że weźmiemy udział, naturalnie.
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
No bo to obowiązek.
Będę.
Chciałam zapytać, czy weźmie Pani udział w wyborach prezydenckich?
Tak.
Wezmę, z przyjemnością.
No będziemy.
Ale na kogo to nie wiemy jeszcze. Na dobrego prezydenta chcemy głosować, żeby nam pomógł w życiu.
Co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszamy do komentowania.